Moi drodzy, znajdujemy się w przepięknym Gdańsku. Co prawda nie widać, ponieważ tutaj auto też stoi na niemieckich blachach na I K. Stoi tutaj jakiś na chyba włoskich blachach, bądź też albańskich A B. Ale jesteśmy, zobaczcie, no widzicie po koszu na śmieci, po segregacji? No jesteśmy w Gdańsku. Mamy nawet taką rejestrację, G D, widzicie? I my, moi drodzy, sobie dzisiaj pojedziemy do Koszalina, bo w Koszalinie jeszcze nie byliśmy. Ja jestem ciekawy, czy będziemy widzieli morze. Ja bym chciał pojechać sobie jeszcze, wiecie gdzie? Ja bym sobie chciał jeszcze pojechać do tego, do Kołobrzegu. Bo to Kołobrzeg jest gdzieś tam pod Koszalinem, prawda? Czekajcie, ja sobie to nawet sprawdzę. O nie, zepsuła mi się kierownica. Zobaczcie, jesteśmy w Koszalinie i Kołobrzeg jest troszeczkę dalej, ale jest po drodze. A my dzisiaj, patrzcie, jedziemy z Gdańska, tu przez Gdynię chyba. Ja bym w ogóle też chciał pojechać na ten, na Hel. I my sobie pojedziemy tu i na Koszalin, a później jedziemy tu, patrz. Kołobrzeg. Może zobaczymy kiedyś Kołobrzeg. I szkoda, że tutaj nie ma jakiejś trasy czy coś takiego. No i Szczecin jeszcze, moi drodzy, mamy. I Bydgoszcz do zwiedzenia, Poznań, Łódź i Częstochowę. Muszę wam powiedzieć, że ta Polska to była po prostu masakra, nie? My teraz mamy już chyba jedenasty odcinek z Fernbusa Polska. Czajcie w ogóle, jakie to jest wielkie D L C? To jest aż niemożliwe. No ja wam, ja wam na przykład to D L C polecam, bo, bo ja się tutaj fajnie czuję. Ja się tutaj fajnie czuję. Zobaczcie, nie ma tutaj żadnych wyjazdów jak w Niemcach, że, że ten... O, ja po prostu wyjeżdżam, nie? Ty mnie puścisz? Ja, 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 ty mnie puścisz, ja, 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 dobra, dobra. Dobra, ty mnie, ty mnie sam puścisz, nie? No i dobra, jesteśmy gdzieś tutaj przy jakimś parku w Gdańsku. Cmentarzu? Ty, bo tu jest jakiś cmentarz, czekaj, no ja muszę zobaczyć, co tu jest w ogóle grane. Czy oni tam kogoś dodali, nie? Czy to jest... Czy tu jest po prostu ten cmentarz od wojowników z Westerplatte, czy o co tutaj w tym chodzi? Patrz. Nie. Ale słyszę ptaszki. Słyszę, patrzcie, widzicie? Ty, to jest niemożliwe, ale nie napisali tutaj nikogo, ani nic, co, co tutaj może być. Widzisz? Nic tutaj nie ma ciekawego. Znaczy, no jest po prostu ten cmentarz. Jaki tam jest cmentarz, to ja nie mam żadnego pojęcia, ale być może, że jest to cmentarz yy, tych żołnierzy. Tak mi się przynajmniej też wydaje, bo, bo w Kołobrzegu chyba też coś takiego jest, że tam są wszyscy pochowani. Tam są Niemcy pochowani, yy, Ruscy i Polacy. Moja mama coś mówiła, że tam jest chyba niby jakiś taki cmentarz, no nie wiem, nie wiem czy w stu procentach pewien, czy gdzieś tam pod Kołobrzegiem, bo oni teraz w Kołobrzegu mieszkam. Ja bym też się wyprowadził do Kołobrzegu. Ja uwielbiam Kołobrzeg, nie? Ale no, tylko wszędzie daleko, nie? No co tam zrobisz ty? Do, dale- do większego miasta daleko. W Koszalinie chyba nic takiego nie będzie, może jakaś tam jedna galeria handlowa. A w Kołobrzegu co tam jest? Te dwie galerie handlowe, ale wiecie jakie tam są galerie handlowe? Że w tej galerii handlowej jest Pepco i H and M i tyle. Nie, tam nie ma, nawet chyba nie ma H and M, tylko jest ten, Deichmann. Albo Rossmann. Ja jest pan, da, ja, to co zawsze, nie? Jest tak, Deichmann, Ro- i patrzcie tu, nie? Ten kto nie widział, tu jest siedziba Sindbad Eurobus. Wiecie...
Wiecie, co jest w Kołobrzegu? Galeria handlowa i tam jest tak. Apart, bo Apart jest wszędzie. Rossmann, bo Rossmann jest wszędzie. Pepco, bo Pepco jest wszędzie. Deichmann, bo Deichmann jest wszędzie. I może będzie, nie wiem co tam. I Krop, nie? I Krop House, nie? Normalnie, standardy, wszystko. Nie? <laughs> Także tam nie ma jakoś takich fajnych galerii handlowych. I w tym Kołobrzegu to wiecie jak, no tam się chodzi, żeby odpoczywać, nie? I tyle. Ale no dobra, przyjechałem po moich obesrołków. Pewnie kilka Niemców się pomyliło, bo oni nie wiedzą w ogóle, gdzie oni są. Wolga, spadł, pierwszy się już pomylił, nie? Menu! Ty jedziesz do Koszalina, ty jedziesz do Koszalina. Za pięć złotych, pamiętajcie, patrzcie, za pięć złotych. Gent jakiś, następna się pomyliła.
Mahlzeit.
Koszalin, dobra, ty jedziesz do Koszalina, ty jedziesz do Koszalina. Ty mam nadzieję, że jedziesz do Koszalina się opalać, bo widzę, że już jesteś bardzo ładnie ubrana. Ty też do Koszalina, ty do Koszalina, a ty babciu Warsaw Bus Station, przykro mi. Trzech się pomyliło i jeszcze jest jeden, ten też się pomylił. Pa, ona też się pomyliła, widzieliście to? No trudno ty, no co mogę wam powiedzieć, głupcy jesteście, nie? Łączymy Polskę za pięć złotych, moi drodzy, jedź... Ale mało ludzi. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jedziemy dzisiaj do Koszalina, subskrybujcie Juniorski dwa zero, gościu już subskrybuje. I my czym prędzej wrzucamy pierwszy bieg, który już został przeze mnie wrzucony i ja sobie teraz tutaj ładnie skręcę w lewo. Mijamy wszystkie Flixbusy, inne jakieś tam pierdoły. I my sobie, moi drodzy, pa, pa, zdążę, zdążę. Dobra, on, on we mnie uderzył!
Warum soll man sich also anschnallen?
Ja, warum fragst du? Patrz, stare miasto, główne miasto. Co tu jest, Silesia? Nie, Siedlce, Jasień, Centrum Handlowe. Mówiłem wam, że to jest jakieś centrum handlowe. Forum, widzisz? Centrum Handlowe Forum. Ja muszę zobaczyć, co coś takiego w Gdańsku jest, ty. Patrz, zobacz, Gdańsk Centrum Handlowe. Co my tutaj mamy? Mamy galerię handlową Madison. Może to będzie to, ale nie jestem w stu procentach pewien. Dom handlowy Jantar. Galeria Metropolia, może będzie to to, bo tak bardzo przy... podobnie wygląda. Galeria Bałtycka. Ty, to jest chyba Galeria Bałtycka jednak, wiecie? To chyba będzie to, tak mi się przynajmniej też wydaje. Jakaś Alfa Centrum, Galeria Przymorze mamy też. Ile tu jest galerii? Tu jest galeria na galerii. Polsat Plus Arena Gdańsk? Aha, oni nie dodali jeszcze tego, tej areny tutaj w Gdańsku. Ale lipa, no widzisz, ale dodali Westerplatte przynajmniej. Wydaje mi się, że to było to. Ja, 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 to było mniej więcej to, no powiedzmy, nie? Że to niby było to w tym Fernbusie, a to jednak nie było to. Dobra, no i co? My sobie pojedziemy tutaj w lewo. Miejmy nadzieję... Puść go tam bokiem. I patrzcie, my tutaj mamy niby skręt na Wrzeszcze jakieś, jeszcze jakieś. Tam już byliśmy w sumie. Tutaj mamy Millennium Bank, bo to jest też nowość. No i szkoda, że tędy się nie da przejechać, tu. Ale my i tak musimy jechać w prawo i my nie jedziemy teraz na Olsztyn, tylko my jedziemy... Ja, tu jest jakieś rondo, ej. Ja myślałem, że ja se tędy wyjadę fajnie, a tu nic nie ma, ale i tak tutaj miałem przyjechać, zwiedzić, co tu jest, a tu jest po prostu jakiś kościółek. I to tyle. O Jezus.
Hier wird man ja ganz schön durchgeschüttelt.
No, tak. Dobrze, moi drodzy, opuszczamy Gdańsk. Tutaj też są jeszcze jakieś gmachy. Wydaje mi się, że to są jakieś urzęda pracy, urzędy miasta, urzędy zusu i tak dalej, i tak dalej. Same urzędy, jakieś policje, straże i tak dalej, i tak dalej. A my, patrzcie, Szczecin, Gdynia, port lotniczy, Łódź, Pruszcz Gdański też tam jest.
Fahrer auf dem Gaspedal eingeschlafen?
Ale my sobie na spokojnie pojedziemy. Muszę wam powiedzieć, że ta kierownica, ona ma takie jakieś dziwne tutaj te mocowanie, że to nie jest normalnie Logitech, nie?
Sonntagsfahrer.
Ja chyba zmienię na Logitecha. Bo wyszedł taki Logitech z tym paskiem w środku, ale on kosztuje chyba pięćset euro, ty, to jest niemożliwe, takie drogie. Muszę wam powiedzieć, że ja tutaj próbuję to jakoś skręcić, ty, a to cały czas, całe, całe lata, nie, pa. Ja se to normalnie mogę tak wyciągnąć, tak, po prostu, o. Tak se tą kierownicę wyciągam, nie? A Logitech mi się fajnie wkręcił, a tu?
Klemmt das Gaspedal oder warum rast der so?
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, że to tak... No nie trzyma, ty, to jeździ, to po prostu jeździ. Czekajcie, mamy znak jakiś nowy, Wejherowo tu chyba było. Jest. Ja bym chciał do Władysławowa pojechać.
So ein Rowdy.
Ja bym normalnie chciał pojechać do Władysławowa. Pa, tu i mamy, patrzcie. Co my tu mamy za znaki? Szczecin, Gdynia, Sopot, Gdańsk, Kościerzyna, Kartuzy, port lotniczy. Ciekawe, czy będzie port lotniczy. Oni może kiedyś tutaj dodadzą, widzicie? Bo tutaj se... Ale ja tam zjadę, ty. I zobaczymy, czy tam jest port lotniczy, bo oni tutaj mi każą niby zjechać na port lotniczy. Patrz, airport, Gdańsk, Kartużyce, coś tam. Ale którędy ja mam zjechać, bo tu jest taki dziwny ten węzeł, że ja nie wiem, który... Aha, tutaj zjadę z powrotem na Gdańsk, więc ja muszę pojechać dalej. Dalej, tu muszę dalej pojechać. Tu jest port lotniczy, widzisz? Ty, może będziemy mieli port lotniczy. O, jest rzeczywiście, patrzcie, jakaś ta wieża kontrolna. Łódź, Warszawa, port lotniczy, cały czas na prosto. I tam jest jakieś rondo, ale może zbudowali. Jest port lotniczy, ej. I leci samolot! Ja nie mogę, ty, oni normalnie tutaj zrobili port lotniczy. To czemu tutaj nie ma jakiegoś przystanku czy coś takiego? Ja nie mogę, ej. Policja, czekaj, ja, ja sram w tą policję. Bo my sobie pojedziemy tu w prawo i patrz. Tu jest normalnie port lotniczy. I tutaj normalnie się też yy, samoloty respawnią. Wydaje mi się, że ja tam sobie jakoś wjadę. Tylko my musimy... Hotel? Tylko my musimy wjechać, zobaczyć, którędy sobie tam możemy wjechać. Gdzieś tutaj będzie na bank, nie?
Gibt es hier keine Heizung?
No nie ma nigdzie do wjazdu, bo tu jest wszędzie zabarykadowane. Ale na bank jest gdzieś jakieś miejsce, w które sobie możemy wjechać. Na bank, na milion procent. Tutaj prze... Zaś samolot wystartował. No trudno się mówi, ale...
War das ein Bordstein?
Cicho. Ja nie mogę z tą kierownicą, człowieku! No ona mi za chwilę wyleci z tego krzesła. Ja pierdzielę, no co za badziew zrobił. Tako fajna kierownica, a taki badziew do przykręcania, że to jest niemożliwe, ty. Dobra, czekaj, ziomek, bo ja wiem, że my sobie gdzieś tu wjedziemy. Tu jest wszędzie zabarykadowane, nie da się wjechać na ten, na ten lotnisko. Oni wiedzą, że ja już wjeżdżałem na... Do Danii wjechałem. Oni widzieli, że ja... Bo mi pisali o tym, oni widzieli, że ja wjechałem do Danii. I dlatego mi teraz nie pozwolą wjechać tutaj do Gdańska.
Jetzt zu viel ist nichts dagegen.
Na port lotniczy. Tu jest wszędzie zabarykadowane, no zobaczcie, widzisz? Tu jest wszędzie zabarykadowane. I tam też chyba, nie? Tam. No tam też jest zabarykadowane, no ale lipa. A tu już są barierki, nie? Tu są barierki, ale tutaj nie ma barierek. Patrz tu. Tu nie ma barierek. I może jakoś się da tam wjechać. Może gdzieś zapomnieli dodać tego, płot, płot. Może gdzieś tu nie ma płotu, co?
Ist Ihr Navi kaputt?
Patrz, tu se pojedziemy. Niby dobrze jedziemy. Tu przez, widzicie, przez las. Tu. Tu jakieś kamienie, musimy na nie uważać. Ale tu jest wszędzie zabarykadowane, wiecie? No lipa troszeczkę, bo oni tutaj wszędzie za... Nie, da się, tu się da przeskoczyć, ty. Patego, patrz. Patrz, co on robi, ty! Co on robi? Patrz, jesteśmy. Wjecha... Ja nie mogę, ty! Wjechałem do Gdańska! Nie wjechałem. Nie wjechałem do Gdańska, ty, ale to jest komiczne, co oni tutaj w ogóle robią. Pa, otwieraj te drzwi. Ja sobie stąd wyjdę. Patrz, co ten samolot robi.
Die Orientierungssinn ist nicht so ausgeprägt, kann das sein?
On... Cio! Patrz, patrz, co tu się dzieje, nie? Ten samolot leci, on tutaj zaś ląduje i on tutaj trzysta na godzinę leci. Patrz, co on robi, ty, patrz. Patrz go. Patrz, cyk. I patrz, co on robi teraz, patrz. Patrz go, pa, patrz. Patrz go, py. Patrz. Ty widziałeś to, ty? Ale normalnie jesteśmy w Gdańsku na tym, nie? Na lotnisku, tylko jeszcze tu nie wjechałem. Kiedyś sobie tutaj wjedziemy. Dobra, jesteśmy już w aucie, wyjeżdżamy na główną ulicę i, moi drodzy, kierujemy się na Koszalin. Bo ja bym wam chciał pokazać, jak wygląda właśnie Koszalin. Może, może znaj... Mewy słychać, słyszycie to? No takie pseudomewy to są. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Tutaj pełno żab jest wszędzie wokół. Nie wiem w ogóle, o co chodzi, nie? dwieście pięć kilometrów jest z Gdańska do Koszalina. Jeżeli rzeczywiście tak jest, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy wy sobie jeździcie z Gdańska do Koszalina, ale ja się zawsze nad tym zastanawiałem.
Ich hätte einen Pullover mitnehmen sollen. Ist das kalt?
Jeżeli ktoś na przykład mieszka w górach, nie? Powiedzmy w Zakopanem, no to nie będzie jeździć na wakacje do, do, do Wisły, co? Bo to jest, to jest bez sensu. No jeżeli ktoś jest na przykład ze Szczyrku, no to sobie już pojedzie do Zakopanego, bo tam jest na przykład Kasprowy Wierch, to jest coś większego. Ale na mniejsze chyba nie pojedzie, także taki z Gdańska może sobie ktoś pojedzie na wakacje, nie wiem, na Hel, bo jest daleko, nie? Bo musisz objechać. Pojedzie sobie na przykład do, do Władysławowa, o. Ale wydaje mi się, że będzie sobie robił takie wycieczki jednodniowe, by, albo przynajmniej mają kampery i sobie jeżdżą takimi kamperami, bo w Gdańsku najprawdopodobniej nie ma się gdzie wykąpać, no bo wiecie jak, to jest wielkie miasto, to jest tak samo jakbyś był w Chorwacji w tym, w Splicie.
Ist der Fahrer auf dem Gaspedal eingeschlafen?
No tam też się nigdzie praktycznie nie wykąpiesz, bo tam wszędzie wiecie jak, no statki pływają i tak dalej, i tak dalej. To są miasta yy, portowe, że tam statki lądują samolotami, nie? I tam się rozładowywują. I tam nie ma, i tam jest brud, syf i tak dalej, kiła, mogiła. I oni wyjeżdżają gdzieś, na przykład do Orłowa jeżdżą. Ja mam znajomych, co mieszkają w Gdyni i oni w Gdyni też się nie wykąpiesz, więc oni jeżdżą do Orłowa na przykład, nie? Ale to jest rzut beretem, czy do Sopotu. Ale to jest rzut, rzut beretem. Ale wydaje mi się, że jak ktoś mieszka w Gdańsku, to on sobie nie pojedzie do Kołobrzegu na, na wakacje. Może tacy są, ale wydaje mi się, że to jest taki malutki odsetek. Jeżeli jesteś z Gdańska, daj znać koniecznie w komentarzu, gdzie robisz wakacje Bo ja na przykład mieszkając na Śląsku jeździłem w góry i nad morze. A teraz mieszkając na Bawarii, mieszkam w górę <laughs> i jeżdżę na ten. Do Chorwacji jeżdżę, bo mam strasznie blisko do Chorwacji. Ale góry są pod nosem i mówili mi, że a, będzie, zamieszkasz w górach, znudzi ci się, nie będziesz widział tego piękna. Ja codziennie, nie codziennie, no tam co tydzień jak jeżdżę powiedzmy w te takie wysokie Alpy i tak dalej, to ja się, ja się fajnie, ja cały czas, wow, jak tu jest pięknie, nie? Ale ja byłem chyba kiedyś w Koszalinie. Tam macie taki, tam macie taki rynek, tam tak tryskają fontanny przy urzędzie miasta chyba. I tam są fajne takie uliczki. Też takie jest mini, takie stare miasto i ja gdzieś tam piłem chyba kawę w jakiejś takiej włoskiej, ale tej kawiarni.
Hier drinnen wachsen schon Eiszapfen.
I tam jest jakiś, tam się schodziło po schodkach na dół do tego. Do parku się schodziło i ja byłem w Koszalinie, wiecie co ja byłem w Koszalinie?
Klemmt das Gaspedal oder warum rast der so?
Ja byłem w Koszalinie e, z psem u weterynarza chyba. Bo coś tam, ja pierdzielę, nie. Bo coś tam się stało z nim.
Alter, wo hast du denn deinen Führerschein gemacht?
I ja chyba tam byłem. Tata, ja tam chyba byłem w Koszalinie i się tam spotkałem z dwoma, z, czy z trzema ziomkami chyba, bo oni mnie poznali. I oni ze mną siedzieli u tego weterynarza i ze mną rozmawiali, kiedy jakiś nowy odcinek. Bo ja chyba z Kołobrzegu, z Kołobrzegu, nie z Kołobrzegu, ja gdzieś tam, albo z Jarosławca przyjechałem? No nie wiem, w każdym razie, no, no byłem w Koszalinie po coś tam, ale nie wiem już w sumie po co. Ale byłem u weterynarza, byłem, byłem, ja, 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 byłem, byłem. Albo to było Wejherowo? Dobra, no i co, mamy tutaj skręt w prawo na Koszalin, jak zwykle nie ma tutaj żadnych znaków. Ale oni tutaj budują dopiero, widzicie, dlatego tych znaków tu jeszcze nie ma. Bo przecież ta cała Polska jest w budowie i patrzcie, jak my tutaj mamy zjazd w Koszalinie i tu jest ten, to tutaj się pojedzie na bank kiedyś, tu, nad jakieś morze czy coś, tu do Łeby czy coś, a tutaj na bank się pojedzie do Kołobrzegu, bo oni tu zrobili, widzicie? Więc tutaj się na bank pojedzie do Kołobrzegu. No my się tam skoczymy, karniemy się tam, ale nie teraz, bo pewnie ludzie, którzy mieszkają w Szczecinie, taki na przykład Silu, on czeka, żeby pojechać do Szczecina, nie? Żeby wam pokazać, jak w Szczecinie wygląda. Dlatego my sobie dzisiaj zwiedzimy po prostu Koszalin. O, jakie rondo, ja tu nic nie widzę. Ale jednak się wjechało fajnie, widzicie? Jesteśmy.
So ein Raudi.
Sam żeś jest Raudi. O, ten zaś tu mi wjeżdża pod nos. I mamy Koszalin. Zaczynamy od jakiegoś kościoła. Eee, nie mam żadnego pojęcia, co to był za kościół. Eee, policja jak zwykle sobie jedzie. Tu jakieś wiatraczki. Nie wiem, czy macie takie wiatraki w Koszalinie. Ale zobaczcie, mamy tu już pierwsze, pierwsze rondo, na którym sobie możemy też tu prosto pojechać i wydaje mi się, że stąd się po prostu z miasta wyjedzie. Ale gdzieś tutaj, patrzcie, jest... Jest znak na Kołobrzeg! Ja wam mówiłem, że tu będzie wyjazd na Kołobrzeg. No, no patrz! Normalnie Kołobrzeg, nie? Więc tutaj będą takie easter eggi. Patrz, tu Szczecin, tu Kołobrzeg, człowieku. Z Koszalina ludzie już sobie pojadą do Kołobrzegu na wakacje, ale z Gdańska już chyba nie jeżdżą.
Sonntagsfahrer.
I tutaj w ogóle jakiś wjazd, ale tam chyba niczego nie ma, wiecie? Tu jest chyba Biedronka, nie? Zobacz to. Co my tutaj mamy ciekawego, ty? Ma...
Ty, to jest Biedronka chyba. Nie no, jakiś malchn. Mamy jakiś malchn. No wygląda to bardzo podobnie jak Biedronka. I wydaje mi się, że oni chcieli z tego zrobić Biedronkę, ale z racji tego, że... No to nie zrobili, mimo że mają reklamę z Media Expert. <laughs> Tutaj w ogóle coś po rusku jest napisane. Ja nie wiem, skąd oni mają takie rzeczy. No zobaczcie ty. Jakieś kurczaki, ty dziesięć procent taniej. Czy oni myślą, że my mamy tutaj taki język? Czy oni naprawdę nie wiedzą, że my piszemy w ich języku, tylko nie mamy A umlaut, U umlaut i E umlaut i nie mamy szarfes S, tylko mamy swoje E, O, E, I, Ł, Z, Ż. Co za ludziska. No i co? I tu jest po prostu rondko, na którym znowu się wszystko zakorkowało, znowu policja i nic tutaj na razie więcej nie ma. Dobra, więc my sobie zrobimy tutaj kółeczko.
Hier drinnen wachsen schon Eiszapfen.
Pierwszy maja, ty, a on cały czas mówi, że mu jest zimno. I zobaczcie, my musimy niestety tak sobie wyjechać, bo tu jest mega ciasno. I oni nie wyjadą z tego ronda. Bo oni się tu wszyscy znowu poblokowali. Oni tu wszyscy do Biedronki jadą. Widzicie, tu w lewo. Ale my sobie pojedziemy tu w prawo. O Jezu, duś mnie. Ten aż podskoczył, ty. I jak sobie pojedziemy tutaj w prawo, to tutaj teoretycznie już chyba wyjedziemy z tego Koszalina, wiecie? Więc ja gdzieś tutaj będę musiał sobie nawrócić. Bo tu już niczego takiego ciekawego nie będzie. Nie ma tu żadnego Santander Bank, Millennium Bank, ale ni, ani nic w tym stylu. Tu jest ewentualnie elektryk jakiś tu jest.
Entschuldigung, wo sind wir hier eigentlich?
Do elektryka przyjechałem po kable, człowieku. Jesteś dwie godziny przed czasem, godzinę, a ty jeszcze marudzisz. Ty zwiedzamy Koszalin. A my byśmy sobie pojechali, patrzcie, tu w prawo sobie jeszcze skręcimy i tutaj zwiedzimy. I będziemy mieli cały Koszalin. Szczecin, Poznań, Gdańsk. A na Kołobrzeg się tutaj jedzie. Mówię wam, że oni dodadzą Kołobrzeg. Na milion procent. Tutaj Szczecin. Ja muszę tutaj wjechać. Patrzcie, Z K nawet jedzie, widzisz? Z Koszalina. W Kołobrzegu też chyba mają... Nie, tam jest Z K L. Ja, tam jest Z K L chyba, no. Tak mi się wydaje. Dobra, tam znowu jakiś ruski sklep był, nie wiadomo dlaczego takiego dodali. Ja już wam to kiedyś mówiłem, że w, w studiu T M L Studios oni dostali na przykład, Jurgen dostał do zrobienia Koszalin, nie? Marta dostała do zrobienia Gdańsk i oni tak... Każdy robił coś swojego, każdy dodawał coś swojego. Dlatego tutaj czasami są jakieś ruskie znaki, bo oni chyba myślą, że my po takiemu gadamy, nie? Nordbad tam na przykład był, ale patrzcie, my już, my już byliśmy mniej więcej w takiej dzielnicy. Ja to wam mówiłem chyba, że my w Katowicach tutaj byliśmy. No tu jest sushi bar, tu gdzieś po drodze będzie też coś tam, oni tak jakby kopiuj wklej zrobili. Tu jakieś modę widzisz? No to nie, no nie wygląda, no jak w Koszalinie chyba. No taki sobie chyba ten Koszalin, co? Nie ma za- żadnego znaku rozpoznawczego, chociaż widzę tutaj coś jest. Patrz, aparaty słuchowe. Aparaty słuchowe i rzeźnik, ty. Ja nie mogę. Zaraz wam na Discorda leci. No dobra, jeszcze mamy tutaj do zwiedzenia. Może tutaj będzie na tym rondzie coś i na tym rondzie coś będzie. Ale to, że jest znak na Kołobrzeg, to naprawdę jestem pod wrażeniem. O, i to jest chyba tu.
Ja tutaj chyba byłem na tym rynku. Tu. Ja muszę za chwilę spać. B N P Paribas! Ja nie mogę, ty! B N P Paribas. Nie B N P Paribas, tylko B N P Paribas. Jakie oni tutaj easter eggi pododawali. To jest niemożliwe. Tam też coś jest, patrz. Energa. <laughs> Energa tam jest, ty. Ja tu byłem chyba w tym Koszalinie, no. Patrz. Dworzec kolejowy. <laughs> Patrzcie, co tu jest napisane, no. Dworzec kolejowy. Co oni tu zrobili? Centrum Bytów Poznań. Tu znowu jakaś galeria handlowa. Tutaj teoretycznie gdzieś tych obesrołków bym już mógł odrzucić. Tam już widzę Bushaltestelle. Ale wiecie co, my sobie jeszcze tutaj troszeczkę zwiedzimy, bo mamy tak, mi-, znaleźliśmy Santander Bank, znaleźliśmy Millennium Bank i teraz znaleźliśmy B N P Paribas. To wydaje mi się, że powinniśmy jeszcze, wiecie co znaleźć? I N G Bank. Aha, i P K O też znaleźliśmy! On był nazwany Bank Polski. On chyba w Warszawie był. Tam na głównej ulicy był Bank Polski. Co tam jeszcze znaleźliśmy? Znaleźliśmy ten... E, Media Expert, Żabkę znaleźliśmy, Biedronkę Tesco. E, <laughs> no i te banki poznajdowaliśmy. Ja chcę, ja mówię wam, że ja znajdę Dino w tej grze. Dino albo Stokrotkę. Na bank będzie w Szczecinie. Ale wydaje mi się, że Szczecin będzie fajnie zrobiony, bo blisko do Niemiec to może ktoś tam podjechał, a nie jechał z Google Maps i sobie sprawdzał, ty, jak tam wygląda. Tylko oni po prostu chyba tam już sobie podjechali do tego Szczecina. Zależy skąd jest studio, ale wydaje...
Können Sie mal heizen, wir sind nicht in der Arktis.
Stokrotka. Ty, stokrotkę znalazłem. Stokrotka, proszę. Salon. Ja myślałem, że to jest jakaś stokrotka, nie wiem. Ja już tam widziałem napis sto, sto coś tam, a tu pisał salon. No tutaj wydaje mi się, że ładnie sobie podjechaliśmy do, do Koszalina. Ale wiecie co, my sobie pojedziemy tu jeszcze w prawo. Tam jakieś w ogóle znaki są, co leci chyba w kinie. I to jest jakaś galeria... Laboratorium. A tutaj co jest? Telefony. Laptop. Telefony i laptop. No jesteśmy tutaj w Koszalinie. Do Biedronki sobie też już podjechaliśmy, także jest git. No i co? I to chyba by było po Koszalinie, bo tu już jest rondko. Więc tak czy siak nic już tutaj nie zobaczymy ciekawego, ale tak się cieszę, że sobie tyle pograliśmy w tego Fernbusa. Naprawdę, już długo nie graliśmy. Co tu jest? Sale, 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 sale. Ale no musimy znaleźć Dino i Stokrotkę jeszcze, no dlaczego tego nigdzie nie ma? Ty, no na każdym kroku, patrzcie co tu jest grane, ty. Na każdym kroku jakieś...
Was geht denn hier ab?
No, Koszalin, no co ci mogę powiedzieć. Dobra, wjeżdżamy tutaj na dworzec kolejowy. Nie wiem dlaczego mnie nawigacja tędy nie poprowadziła, skoro tędy jest bliżej. No i co? Jesteśmy pod dworcem kolejowi. Wysadzamy nasze obesrołki. Oni się zaś, zaś dziwią, patrz.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
No oczywiście, że policja się, znaczy kolej się może tego nauczyć. Klikamy ukończono i patrz to, nie? No wszystko na zielono, ty. Planowany przejazd, patrz, patrz. Wszystko na zielono, no oprócz tego, nie? I tu jazda, patrz. No wszystko na zielono.